Trzy najgorsze błędy targowania i z czego one wynikają. Błąd pierwszy, nie żądasz więcej. Błąd drugi, ustępujesz bez przemyślenia. Twoje ustępstwa nie są przemyślane. Nie wiesz doskonale, jakie powinno być pierwsze ustępstwo, drugie, nawet trzecie, jeżeli mają być trzy ustępstwa. Po trzecie wreszcie, stosujesz techniki negocjacyjne w sposób niewłaściwy, na przykład często spotykany krakowski targ, czyli spotkajmy się w połowie. Proponujesz na początku negocjacji. Jest to absolutny błąd. Z czego te błędy wynikają? Z tego, że wiedza o negocjacjach cenowych jest wiedzą, którą pozyskujesz na podstawie twojego doświadczenia. Rzuć okiem bardzo proszę na bezpłatny fragment książki Biblia Negocjacji na stronie biblia negocjacji kropka p l. Dzięki temu twoje negocjacje będą zdecydowanie lepsze, dlatego że uporządkowałem wiedzę o negocjacjach cenowych. Następnie rzuć bardzo proszę okiem na stronę kurs negocjacji cen kropka p l od A do Z. Uczę negocjacji cenowych w trzynastotygodniowym kursie, któremu poświęciłem całą masę mojego czasu, mojej energii, żeby był przede wszystkim skuteczny.